Ale heca!
Rzeczywiście. A ty, Ania, w czym ty pójdziesz?
Do końca 100 jest 1-1.
No właśnie, Nie, to ładnie masz wszystko.
Tak.
Może nie.
Do 1-1.
Dobra, idziemy.
Starcia, wciąż remis 1-1, ale Grzegorz przeprowadza teraz akcję.
Czekaj.
Odda strzał, tak? Aj, blisko było, blisko. Jeszcze chwileczka. Aj.
No już starczy.
No.
A, nie, dobra,
Kurczę.
Miałbym.
No remis był, właśnie o to chodzi.
Ja bym wygrał.
O.
Widzę, że szykuje się jakiś bankiecik.
Nic mi nie wiadomo o żadnym bankiecie.
Jak masz jakąś uroczystość, to nam powiedz. Złożymy ci życzenia.
Nie ma żadnej uroczystości. I zejdźcie ze mnie, dajcie mi spokojnie zjeść.
To ty chcesz to wszystko sam zjeść?
Nie widzicie, że Andrzej postanowił sobie z nas zażartować?
Zażartować? A co jest śmiesznego w tym, że jem?
Nie, Andrzejowi chodzi o coś zupełnie innego. On lubi, wręcz uwielbia, jak się wszystko wokół niego kręci. Stąd ta prowokacja z tym jedzeniem.
To zaczyna być ciekawe. Bankiet, żart, prowokacja. No, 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 ciekawe, co jeszcze wymyślicie.
A może Andrzej się z kimś założył, że przez całe dzisiejsze spotkanie nic nie będzie robił, tylko będzie jadł.
O, do tego doszedł jeszcze zakład. No, widzę, że wyobraźnia moich wspaniałych przyjaciół jest jak kosmos. Nieograniczona.
Nie no, po prostu zastanawiamy się, co jest przyczyną takiego wielkiego obżarstwa. Nigdy się tak nie zachowywałeś.
Ale czy wy nie rozumiecie, że jestem najzwyczajniej w świecie głodny?
Aż tak?
Aż tak.
Widać, u Andrzeja piorun trafił w lodówkę.
Żebyś wiedział. Tyle, że nie piorun, tylko wujek.
Wujek? Jaki wujek? Grzegorz, nie przejmuj się. Głodny to majaczy.
Majaczy? Człowieku! Ja mam... Od tygodnia mam horror w domu. Przyjechał wujek, brat ojca, znany specjalista, doktor. Ma tutaj cykl wykładów Zdrowo żyć.
I to z powodu wujka tak się teraz obżerasz?
A żebyś wiedziała.
W takim razie nic nie rozumiem.
To nic nowego.
Dziękuję, jesteś bardzo miły.
Zawsze do usług. Mówię wam, od tygodnia mam w domu horror. A wszystko zaczęło się od momentu, kiedy usiedliśmy z wujkiem do pierwszej kolacji.
Ale powiem ci, Stasiu, bracie, że ty zrobiłeś karierę. Mnie wszyscy mówią, w pracy koledzy, znajomi mówią, uuu, ten twój brat to potęga. Zresztą, no co tam, no bez przerwy widać cię w telewizji, w gazetach, wywiady, publikacje. O, podobno mówią ludzie, że ta twoja ostatnia książka to po prostu rewelacja, a jeszcze rozchodzi się jak ciepłe bułki.
W 2 dni sprzedano cały nakład 15 tysięcy egzemplarzy. W tej chwili mój wydawca już podpisał umowy tłumaczone na 5 obcych języków.
O, no gratuluję, gratuluję.
Stasiu, a dlaczego ty nie jesz? Zobacz, jakie pyszne jedzonko, świeżutkie. Proszę bardzo, częstuj się.
Częstuj się.
Czym chata bogata.
No widzę, że bogata, widzę.
Mhm.
Szkoda tylko, że niezdrowa, Bożenko.
Co ty, Stasiu, mówisz? Wszystko świeżutkie, dzisiaj kupowane.
Ja nie mówię, że to nie jest świeże. Ja mówię, że to jest niezdrowe.
Tak?
Ludzie, to wszystko, co tu jest na stole, to jest po prostu jedna wielka trucizna dla ludzkiego organizmu.
Andrzej, przestań jeść. Słuchaj, co wujek mówi.
Tak żyjąc, tak się odżywiając, jak wy tutaj widzę robicie, to po prostu wy sobie sami kopiecie grób.
A nie przesadzaj, Staszek. Jaki grób?
Ja przesadzam.
Przesadzaj. Tak.
Powiedz mi, która jest godzina?
20:30.
3 godziny temu minęła pora, kiedy w ogóle wolno jeść kolację. Najpóźniej o 17:30 jemy kolację. I to tak lekką, żeby o 18:00, Marku, organizm zapomniał, że cokolwiek tego dnia jadł.
Tak?
Tak. Druga sprawa. Kto z was był dzisiaj na spacerze?
Kto? Ja.
Kiedy? Kiedy byłeś? Co ty?
No co ty nie pamiętasz?
Nie.
O 18:00 przespacerowałem się do kiosku. No przecież wiesz, po papierosy, no.
To ty palisz papierosy ciągle.
Tak.
Stasiu, Stasiu, on dymi jak komin.
No. No wiesz co, człowieku, no tak żyjąc w ten sposób, jedząc tak jak widzę, ty jeszcze palisz papierosy. No ja się dziwię. To jest po prostu, Bożenko, cud, że on jeszcze żyje.
Stasiu, przesadzasz. Przesadzasz.
Ja przesadzam.
Andrzej, przestań jeść.
Tak, ty przesadzasz.
Słuchaj, co wujek mówi.
No to słuchajcie, kochani, co my tu widzimy? Szynka.
No, szynka.
To jest po prostu czysty, żywy cholesterol. Co z tego ma nasz organizm? Ano ma liczne owrzodzenia błony śluzowej, proszę ciebie, choroby wieńcowe, ogromne nadciśnienie, że o sklerozie nie wspomnę. Masło. Czysty, żywy tłuszcz. Wiadomo, otłuszczenie wątroby, otłuszczenie mięśnia sercowego, że o sklerozie nie wspomnę. Idźmy dalej. Sól, cukier, czyli dwie białe śmierci. Co z tego mamy? Ogromne nadciśnienie, zwężenie żył, że o sklerozie nie wspomnę.
Ale Stasinku, mówiłeś, że skleroza to od szynki.
Tak jest.
No.
Tak jest, od szynki też, między innymi. A teraz przejdźmy do pieczywa.
No zobacz, świeżutkie, dzisiaj kupowane, prosto z piekarni.
No właśnie. Nie ma nic gorszego niż świeże pieczywo. Zapamiętajcie to raz na zawsze. To jest dopiero największa trucizna. To jest jakby bomba arszenikowa.
Że o sklerozie wujek w ogóle nie wspomni.
Nie wtrącaj się, słuchaj, co wujek mówi.
Także kochani, wy róbcie jak uważacie, macie swój rozum, ale mnie proszę do tego nie mieszajcie. I dopóki ja tutaj będę, mam taką prośbę.
No dla ciebie wszystko.
Niech to w ogóle gdzieś schowane przeczeka ten czas. Bardzo dziękuję. Wy oczywiście możecie tu sobie zostać, ale na mnie, Bożenko, już pora. Dobranoc.
Stasiu, a dokąd ty idziesz?
Widzisz, Bożenko, człowiek, który chce być zdrowy, o 21 idzie do łazienki, a potem udaje się do łóżka i przed 21:30 śpi. Dobrej nocy.
Dobranoc.
Dobranoc.
No tak. Andrzej, Marek, zbierajcie ze stołu.
A kolacja?
Już była. Zbieramy i spać.
No nie, mama, no.
Słyszałeś, co wujek mówił?
Chciałam być ta najzgrabniejsza, czyli jeszcze być szczuplejsza. Dietę cud zastosowałam, ślicznie po niej wyglądałam. Teraz po tej diecie cud, pukam do szpitala wrót. Najważniejsze jest zdrowie, każdy człowiek to powie. Żeby zdrowie zachować, nie należy chorować.
A kto o tym nie pamięta, temu się bez przerwy zdarza. W dzień powszedni
Czy też w święta być klientem u lekarza.
Mój tata też uważa, że jedzenie o późnej porze jest bardzo niezdrowe.
I co, o 17:30 jecie kolację?
Nie, nie, on tylko tak uważa, a potem razem z nami je kolację po 20 w czasie filmu.
Niestety, mój wujek swoje teorie wprowadza w życie.
Ale dlaczego uwziął się, żeby zacząć akurat od waszej rodziny?
Też się nad tym zastanawiałem. Szczególnie wtedy, kiedy o 5:30 rano zrobił nam gimnastykę.
Dobra, rozluźnieni, rozluźnieni. Teraz skłony prawa ręka, lewa noga. Raz, raz, raz. Bożenka, Bożenka, skłaniać się, skłaniać się. Jakby człowiek się kulą nie kłaniał i tak robił, jak ty, to by o książki o nim nie napisali. Bym się nie musiał uczyć jej na pamięć. Jeszcze skłony, jeszcze. Teraz dla rozluźnienia oklaski, podskoki, oklaski. Raz, dwa, raz, dwa. Zwiększamy tempo. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra. Teraz przysiady. Raz i dwa. Bożenko, Bożenko, przysiady. Ty masz na czym przysiąść. No siadaj, siadaj, Bożenko, siadaj. Dobra, jest. Na początek zupełnie przyzwoicie. Jesteśmy nieco rozgrzani. Dobrze się czujemy. 6 rano, pora zjeść śniadanie.
To ja może coś przygotuję.
Bożenko, ja już przygotowałem godzinę temu. Zapraszam do stołu. Za mną raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Śniadanie, na śniadanie, na śniadanie, pyszne śniadanie. Marek, siadaj, Andrzejku, już, już, Bożenka siada i rozpoczynamy ucztę. Polecam wszystkim, Bożenko, kawka zbożowa, śmiało ci ją mogę polecić. Bardzo smaczne mleko roślinne z wytłoczonych świeżych nasion gorczycy białej niskopiennej. Krajowy, podkreślam, produkt. Mareczku, jeżeli chcesz coś konkretnego, polecam sucharek. Proszę bardzo.
Ale sucharek z czym?
No jak to z czym? Z talerzykiem.
Ha, bardzo śmieszne.
Nie, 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 spokojnie.
Nie rozumiem.
Pytam z czym, bo nie widzę tutaj ani masła, ani nawet jakiegokolwiek sera.
Nie widzisz i nie zobaczysz, gdyż ja nie jestem człowiekiem, który swoim bliźnim podawałby truciznę, tak jak to nawet i żony potrafią robić, prawda? Jeśli chcesz coś do tego sucharka, proszę bardzo, świeży dżemik, niesłodzony, z buraka pastewnego, też polska odmiana. Proszę bardzo.
No dziękuję ci, Staszku, uprzejmie. Wiesz, ja na śniadanie do sucharka lubię jeszcze coś mieć.
Tato, jak tatuś posmaruje, to ja wyliżę talerzyk.
Andrzej, dużo sobie pozwalasz.
No, co ty chcesz od chłopaka? Widzisz, moja teoria się potwierdza. Poszedł wczoraj spać o ludzkiej godzinie, przed 9:00 już był w łóżku. Prawda? Nie zdążył zatruć swojego organizmu kolacją jakąkolwiek. I teraz jakiś szczygiełek, bystry umysł, jaka inteligencja, co za dowcip, prawda, od rana. W związku z czym, słuchajcie, mam taki plan. Jutro wstaniemy o 4 rano.
O której?
O właśnie, Boże, o 3:30. Wtedy zdążymy 2 razy przerobić te wszystkie ćwiczenia, co dzisiaj. Potem zapraszam was tutaj na śniadanie, bo mam jeszcze bardzo ciekawą...
I tak zamiast śniadania mieliśmy godzinny wykład z cyklu Zdrowo żyć.
Ty niewdzięczniku, twój wujek, sława naukowa, robi wszystko, żebyś zdrowo żył, a ty robisz wszystko, żeby to zepsuć. I jesz te świństwa bez opamiętania.
Potrzymałby cię mój wujek przez tydzień na zdrowym żarełku, to byś pasek od spodni wrąbał.
No nie mów, że aż tak cię wygłodził.
Mój apetyt to nic. Musielibyście widzieć mojego ojca, jak po 3 dniach pobytu swojego braciszka zajrzał do lodówki.
Dookoła noc się stała, księżyc się rozgościł.
Zdrzemnął się.
Nie dowiedziała.
Cicho mówiłem. Bożenko, co to jest?
To co widać?
No jak co widać? Jeszcze rano była pełna lodówka, a teraz co? Dwa smutne warzywka?
Mój kochany, albo chcesz zdrowo żyć, albo chcesz mieć pełną lodówkę. Wybór należy do ciebie.
To ja, moja droga, wybieram pełną lodówkę.
To proszę to oznajmić swojemu wybitnemu braciszkowi, bo to on takie spustoszenie w naszej lodówce uczynił.
Ale ty, Bożenko, jak ciebie znam, gdzieś coś masz zachomikowane, jakoś szyneczka, kiełbaska, coś takie.
Nie, nie, nie mam, nic nie mam, nie.
Nic?
Ja, kochany, zgodnie z wytycznymi, w domu żyję zdrowo. Odżywiam się na mieście.
Słuchaj, to jest genialne. To ja dzięki temu uratuję sobie miłość braterską i nie umrę z głodu. Za pół godzinki wracam.
Chciałem tak się napakować, by dziewczynom imponować. Więc sterydy wciąż łykałem, masę mięśni tym zwiększałem. To pomogło bardzo mi pukać do szpitala drzwi.
Najważniejsze jest zdrowie, każdy człowiek to powie. Żeby zdrowie zachować, nie należy chorować.
A kto o tym nie pamięta, temu się bez przerwy zdarza. W dzień powszedni.
Czy też święta być klientem u lekarza.
No i co, kochani? Nie zauważyliście, że podczas tego mojego parodniowego pobytu jednak coś się zmieniło, co?
No rzeczywiście, wiele się zmieniło.
Zauważyłem to, ale tak właśnie a propos moich obserwacji, ja patrzę na was, patrzę i widzę, co te lata z wami zrobiły.
A co zrobiły?
Jedną wielką ruinę.
Czy ty nas czasem nie obrażasz?
Nie, chodzi mi o wasze zdrowie. To jest po prostu ruina.
Stasiu, ja się bardzo dobrze czuję.
Bożenko, ty nawet nie wiesz, jak może się dobrze czuć człowiek. Przy twojej nadwadze, przy twoim kaszlu bronchitycznym, przy twoim płytkim, krótkim oddechu, ty dwa schodki w górę idziesz, się zastanawiasz, czy zejść, czy już na pogotowie z komórki dzwonić. Ty nie masz prawa dobrze się czuć. Z kolei Marek znowu.
Co ja? Co ja? Ja nie mam nadwagi.
No co? Ale wystarczy na twoją ziemistą cerę popatrzeć.
Jakbyś nie wiedział, że ja się tak opalam. Od dziecka tak się opalałem.
Tak. Papierosami się opalasz, jesz byle co, śpisz byle jak, byle kiedy, palisz te papierochy.
<laughs>
Ja ciebie ostrzegam. Niedługo wylądujesz w szpitalu, leczony jednocześnie na wieńcówkę, na wylew i jeszcze na chorobę wrzodową.
No. Tak.
Ja ci mówię. No i widzę już ten chorobliwy wytrzeszcz oczu ci się zaczyna.
Tak? Ja mam wytrzeszcz oczu, tak?
No pewno, że masz wytrzeszcz oczu.
A ty co się tak na mnie patrzysz?
No bo wiesz, czasami jak sobie kupię co nowego, to rzeczywiście na mnie tak oczy wytrzeszczasz.
A dajcie spokój, tam nie ma co rozmawiać o chorobach, bo się od tego rozchorować można.
A? Prawda w oczy kole.
Prawda w oczy, kole, nie, tylko nie lubię takiego straszenia chorobami, o!
No proszę, jaki agresywny się zrobił.
Ja.
I to udowadnia, że ja mam rację. Stałeś się agresywny, straciłeś odporność psychiczną i teraz do mnie się rzucasz, do mnie pyskujesz, do człowieka, który jest twoim dobroczyńcą. Ja cię ostrzegam, ty dalej taki będziesz, to wkrótce u czubków wylądujesz. Na jakąś schizofrenię czy depresję maniakalną. To z tobą będzie. Ja cię ostrzegam. Oczywiście robisz co chcesz. Ja, proszę państwa, idę na codzienny spacer.
My też pójdziemy, chodźcie. Też idziemy. Idziemy, Stasiu, idziemy, idziemy.
I tak dzień w dzień, ale na szczęście dzisiaj jeszcze tylko sławna kolacja, spacerek i od jutra powrót do normalności.
Wujek wyjeżdża.
Tak. I to z samego rana, dlatego nikt nie jest w stanie popsuć mi dzisiaj humoru.
Nie prowokuj, nam dwa razy nie mówić.
Tam strachy na lachy. Jestem najedzony. Wujek za kilka godzin będzie w moim życiu tylko wspomnieniem. Lodówka znów nabierze uroku. A w telewizji po 21 będzie mi się podobać dokładnie wszystko. Ktoś chce pączka?
No wreszcie!
No, to częstujcie się.
Też. Lepiej późno niż wcale.
Tak, ja poproszę.
No proszę, ja poproszę.
Przepięknie pachnie, masz rację. Dziewczyny pierwsze.
Świeżutkie.
Miałam słabość do słodyczy, dla mnie wygląd się nie liczył. Jadłam ciastka, czekolady, tyle ile dałam rady. Dziś z powodu słodkich dni pukam do szpitala drzwi. Najważniejsze jest zdrowie, każdy człowiek to powie. Żeby zdrowie zachować, nie należy chorować.
A kto o tym nie pamięta, temu się bez przerwy zdarza. W dzień powszedni
czy też święta, być klientem u lekarza.
Nie, no właśnie
Ja się wczoraj uczyłam. Wydaje mi się, że umiem, ale się okaże jutro.
No właśnie.
No właśnie.
Kamil, gdzie jest Andrzej?
Skąd ja mam wiedzieć?
Przecież wychodziliście razem z klasy.
No i co z tego?
No nie wiem, może ci coś mówił.
Nic nie mówił. W ogóle jest dzisiaj jakiś wściekły.
O, właśnie idzie. Jak jesteście tacy ciekawi, to sami możecie spytać, gdzie był.
Tak ci po tygodniu zasmakowało to barowe jedzenie, <laughs> że teraz nie możesz się z nim rozstać.
Chętnie bym się rozstał, ale niestety jeszcze jestem na nie skazany.
Niby dlaczego? Przecież wujek dzisiaj rano wyjechał.
No właśnie.
Wujek to dzisiaj rano oznajmił, że jego wykłady tak się podobały i że jest takie zainteresowanie, że poproszono go, aby został tydzień dłużej. Ale ja naprawdę nie wiem, jak ja to przeżyję.
Przeżyjesz. Wujek na szczęście jeszcze barów nie pozamykał.
Ale heca!